Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i nietypowo spotykam się z Tobą w niedzielę, bo chciałem przekazać Ci bardzo dobre i ważne informacje. Pewnie zauważyłeś, zauważyłaś, że jesteśmy w trakcie ciekawej i specjalnej serii. W tym tygodniu na kanale pojawiły się już dwa materiały, które miały dość wyjątkowy format i które, co ważne, cieszyły się Waszym ogromnym zainteresowaniem. Pierwszy z tych filmów to Czego Harry Potter uczy nas o odchudzaniu, a drugi to Jak wyjść z insulinooporności. I oba te filmy stały się bardzo popularne i zyskały masę wyświetleń, komentarzy, a na ich temat dostawałem od Was całą masę wiadomości. Dlatego jeśli jeszcze nie widziałeś lub nie widziałaś tych filmów, znajdziesz je w opisie tego filmu. I teraz możecie zastanawiać się, jaki jest powód tej serii specjalnej, skąd to wszystko się wzięło. Ano wzięło się z tego, że mamy co świętować. Ta seria specjalna jest tak naprawdę świętowaniem. Jest świętowaniem tego, że z marki Mateusz Ostręga w końcu spełniłem moje marzenie i staliśmy się Keto Centrum, czyli pierwszym w Polsce centrum dietetycznym, który specjalizuje się w dietach niskowęglowodanowych i diecie ketogenicznej. Jestem z tego niezwykle dumny i właśnie to postanowiłem uczcić. To, że jedno z moich największych marzeń właśnie jest realizowane. I te dwa filmy, które widzieliście, to nie koniec atrakcji i świętowania, ponieważ już w ten czwartek, właśnie z okazji tego, że Keto Centrum oficjalnie jest już otwarte, chciałem zaprosić Cię na wykład online. Zupełnie darmowy wykład online, w którym porozmawiamy sobie o tajemnicach odchudzania na diecie ketogenicznej. W czwartek o godzinie 19 zaczyna się ten wykład i osobiście uważam, że będzie to najlepszy wykład, jaki w moim życiu poprowadziłem. Prezentacja jest już gotowa, przećwiczona i budzi we mnie mnóstwo emocji. Mam nadzieję, że te same emocje wzbudzi w Tobie. Co ważne, to ten wykład nie będzie nagrany, więc okazja, żeby się ze mną spotkać, żeby ze mną porozmawiać, żeby być w trakcie tego wykładu oraz zadać mi pytania na koniec tego wykładu jest jedyną okazją. Później takiej okazji nie będzie, także sprawdź opis filmu, zapisz się na ten darmowy wykład, zobacz się ze mną w czwartek i świętuj razem ze mną powstanie Keto Centrum. Dzięki wielkie, że tu jesteś i do zobaczenia już w najbliższy czwartek. Cześć!